Danielek ma taki nowotwór, nazywa się neuroblastoma. To taki, on miał guz nad lewym nadnerczem. Skończyliśmy leczenie tu we Wrocławiu, ale potrzebujemy zrobić ostatni krok, tą szczepionkę w Stanach, żeby nie było wznowy i nie było powrotu tej choroby, bo choroba jest bardzo podstępna i jak się wróci, to będzie wróciła z, z podwójną mocą. Pomyślałem, że jakoś muszę promować tą zbiórkę i dlaczego nie zrobić ten samochód taki jak z mojego ulubionego filmu Głupi Głupszy. Pomyślałem, że będę jeździł po, po miastu, po Wrocławiu, promować zbiórkę, rozmawiać lud- z ludźmi, zapras- zapraszać na przejażdżkę samochodem, na zdjęcia. Dużo osób pomagało mi i moi przyjaciele, znajomi, i firma lakiernicza z Wrocławia wszystko to przyklejała, zrobiła najtrudniejszą część tego projektu. Bardzo pozytywne reakcje ludzi, każdy podchodzi, robi zdjęcia, coś wrzuca do puszki. Teraz mamy około sto piętnaście tysięcy złotych w obecnej chwili. Zostało się w prawie siedemset tysięcy. Kwota jest bardzo duża. Sami my tą, taką kwotę nie osiągniemy, po prostu zebrać. Jeśli my będziemy działać tak wszyscy razem, to uzbieramy jak najszybciej. Myślę, że e, dzięki dobrym ludziom uzbieramy i pojedziemy na leczenie do Stanów. Każda złotówka się liczy.